Cześć, siemanko, z tej strony ja, Slajmik_TY. I dziś sobie będziemy otwierać paczki. Tutaj są moje zadania, jeszcze nie wykonane. Kurczę. No i tutaj mamy cały pakiet do odblokowania. Aż do Surge'a. Więc zaczynamy od Boombox Brocka. Najpierw nie odblokujemy Surge'a, no bo wtedy będziemy mieć mniejsze szanse. Nie widziałam liczby. Uf. Szybko odblokowujemy. Tutaj to chyba nie trzeba. Ostatnio, gdy chciałam sobie nagrać odcinek, ale nie wyszło z głosem, to wtedy dropnąłem drugi Star Power do kruka. Nie. Ciągle nic nie ma. Same podwajacze. No, chyba sobie dodamy do Shelly. Zaraz mam Star Power. Szybko otwieramy. No ile ja mam tych podwajaczy żetonu? 5. Przepraszam was, widzowie. Ja chcę się tak odblokować tego Surge'a. Mimo, że coś dropniemy. To jeszcze mamy kilka. 5. Teraz nie patrzę na liczbę. 20 gemów. Jaka jest liczba koni? Nic nie widziałam. Nic nie widzę. Jak coś dropnąłem, to piszcie w komentarzach. Proszę. No i mamy Star Power do Shelly. Nie, ja w to nie wierzę. Star Power do Shelly. Brawo my. Brawo my. Serio, nic nie dropniemy. Teraz takie z małej skrzyneczki coś dropnęliśmy. Może coś będzie z tego Mega Boxa albo Big Boxa. Sześć przedmiotów. Proszę, żeby to była jakaś legenda. B, B, cool! B, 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 cool! Ale się cieszę. Poczekajcie.
Mama do mnie dzwoniła. No i wydropiliśmy B. Mamy B. To jest ta chwila. Surge. Surge B. Surge and B. Bo ja pierwszy raz odblokowałem jakiegoś chromatycznego, ale to jest takie ładne. Wow. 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 Mamy odblokowany cały karnet prawie. Czy do Surge'a. Odblokujmy sobie moją najlepszą postać. Surge i B. Go, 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 kochani. Go, go, go. Stawiajcie łapkę w górę. To macie 5 sekund, żeby zostawić łapkę w górę, a i też 5 sekund na subskrypcję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest! Mamy Shelly wymaksowaną. Teraz sobie pogramy z Surge'em. W następnym odcinku będziemy grać z moją siostrą. Gramy sobie na solo. Pierwszy raz gram z Surge'em. No to więc gramy. Co to jest Star Power? Nie. O, ten Dynamike. Jakiś nubek. Co daje ult? Dobra. Chyba jestem szybszy. Chyba jestem szybszy. Tak. Ja chodzę prawie jak Bull. Chodź, Bull. Proszę. Kurczę! Ale mam bugi. 7 plus Surge. Surge to bardzo fajna postać. Co, mamy monetki do odblokowania. Dziś dużo odblokowaliśmy. Surge to bardzo fajna postać. Teraz jedziemy z tym koksem na B. W następnym odcinku kupuję jakiegoś skina dla was. Powiedzcie, ile byście chcieli, jakiego za 30 gemów. Ja myślę, że do B. Albo tego nowego do B. Co jesteś zły?
No cześć. Cześć, 8-bitowiec. Chodź, bit. A B jest fajna. Chodź. No, no. No co? To już chyba chodzić nie będziesz mógł. No. Nie, nie podskakuje się do jakiejś bi. Jakiś ty lamus, kurde, 8-bit. Kurde. Oni. Ja myślę. Dobrze. Dobrze nam w ogóle idzie, bo wiecie, że ma raz takie dobre, a drugi raz. Znaczy, raz ma słabe, drugi raz ma dobre. Chodźcie. No proszę. Piękny winek. Widać, umiem grać. Więc podajcie na kolejne odcineczki. No, to ja nie mam nic do gadania. Eluwinka!